Elo ludziska, z tej strony Macon2 Nowości, a jesteśmy w tej chwili w środku wielkiej wojny pomiędzy trzema barbarzyńskimi plemionami, a jednym legionem rzymskim, którym my dowodzimy. Kurde, miał być taki mądry wstęp, piękny, fajny, a nie wyszło.
I am in command.
Muszę się tego nauczyć.
Immediately. Your orders?
Taki jest morał. Taki smutny morał, ale zaczynamy, oczywiście kontynuujemy walkę z trzema jakże ciężkimi imperiami barbarzyńskimi, czyli Treworami, którzy są u naszych bram, właśnie umarli. Tyle ich było.
Uh-huh.
Całe ich plemię właśnie przestało istnieć.
Yes, sir.
Na chwilę obecną myślę jakby,
Your orders? Yes, sir.
co chcę zrobić i już sobie wymyśliłem pomiędzy odcineczkami troszeczkę.
Immediately. Uh-huh. Yes, sir. Uh-huh. We are ready. We are on the way.
Mam zamiar wyruszyć z tymi oto oddziałami, które tu widzicie na bastion przeciwnika. Zabierając stąd medyka i natychmiast wkładając tu medyka w ten sposób
Unable to carry out training.
Uh-huh.
do trenowania.
Immediately.
Bo trzeba się ruszyć, fajnie się bronimy, mamy już 846 jednostek zabitych, bo komputer nie wykorzystuje machin oblężniczych, dzięki którym mógłby się łatwo do nas dostać.
General? Yes, General. Your orders? We are ready.
To jest bardzo, bardzo ważne.
Yes, sir. General? We are ready.
W ogóle mam też problem z elo ludziska, bo zawsze mówię elo rudziska.
We are on the way.
Spaszczenie umysłowe, wybaczcie.
Your orders?
Moglibyście to odbudować do pełni życia, co?
Following your orders.
Moglibyście, dziękuję.
General? I can heal the wounded.
No troszeczkę takiego spaszczenia umysłowego jest gdzieś.
We are ready.
Po prostu mówię elo ludziska, nie mówię elo ludziska, tylko mówię elo rudziska.
I can heal the wounded.
I to tak dziwnie brzmi.
Immediately.
Elo ludziska.
Uh-huh. We are on the way. Yes, sir.
Dobra. To są moje problemy takie, powiedzmy, osobiste, a teraz sprawdźmy, czy tu coś jest. Nie ma. Okej. Jak nie ma, jak są?
Yes, General.
Nareszcie coś pomyśleliście. Szkoda, że za późno, panie plemiono Eburonów, panie Aberaxis, czy jak tam ci tam było.
I can heal the wounded. Your orders? Yes, sir.
Mogę sobie w sumie sprawdzić po 9, jak się kurde nazywasz, ciulu. Ambirioxy! Co? Jeszcze raz. Ambiorix. Właśnie, Ambiorixie.
Fail to comply.
Pacyfiksie.
Immediately.
No, tu jakieś kurde kolejne ataki. O Jezu, drabiny. Proszę, wyrżnijcie to. Dobrze.
General? Yes, sir.
Wy to. Nie!
Immediately.
Wy tam wchodzić.
Yes, General.
Wchodzić. I napierdzielać w wieżyczkę. Dobrze.
Już się na was nie denerwuję. Co się dzieje? Piechota weszła.
Immediately.
Piechota Nerwiów. To jest trzecie plemię, z którym walczymy, czyli są Ebunurowie.
We are ready.
Jak tam? Czy medyk się rusza? Proszę, medyku, nie ruszasz się. Dobrze.
I can heal the wounded.
Czyli mogę sobie zgarnąć was.
Yes, sir.
Chcę z was zgarnąć. Myślę, że nie. Spróbujmy na razie
We are on the way.
zaatakować te tereny. Okej, jak tam HP naszej bramy? Dobrze, rany są w porządku, nie ma problemu.
Immediately. Uh-huh.
No, mam takie niestety spaczenie, że będzie się udać na lekcję poprawnej wymowy.
Following your
Poprawnej wymowy. Lekcja poprawnej wymowy.
For the Emperor. I can heal the wounded.
Dobra.
Uh-huh.
Dobra, niech oni podejdą do nas. My jesteśmy w lepszej pozycji, my szturmujemy głazami.
Immediately.
Głazami.
Following your orders.
Dobra, szybkie takie przemieszanko. No i państw, znaczy plemię Ebunuronów. Czemu Ebunuronów? Eburonów. Nie, Eburonów. Eburonów. Makon w kuń, to sobie w kuńca do pały. Jakiej pały?
For Rome.
Do głowy sobie to wkuj nareszcie. Dobra.
I can heal the wounded.
Ich przewaga coraz jest mniejsza. Coraz mniejsza.
Yes, General.
Dobra, mamy znowu przewagę.
Uh-huh.
Nie widzę, żeby mieli strzelców, więc sobie tak zaholduję tutaj. Czyli sobie stanę w miejscu i będę czekał, aż on uderzy. Psy jedne.
Uh-huh.
Psy, psy, psy. Będziecie mnie drabinami atakować. <gasps> O nie. O nie. O nie. Śmierć drabiniarzom. Wy wredne drabinary.
We are on the way.
Wy wredne drabinary, Ebunurowie. Ile on piechoty sobie zrekrutował? No fajnie, że masz tą piechotę. Dobra, wy... Mamy znowu przewagę, więc fajnie byłoby ją wykorzystać, więc sobie staniemy. Poczekamy, aż dojdą. Dostaną obrażenia od naszych fajnych procarzy. No i jeszcze my ich garnizon mamy zniszczyć dwie tylko. Właśnie, zapisz. Zapis, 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 zapis. Nie chcę mi się tak dużo rozkminiać, bo to trochę zajęło. Taktyczny zapis. Pierwszy odcinek z tej misji będziecie mogli zobaczyć na moim kanale, pewnie już wleciał, możecie sobie to oczywiście sprawdzić i zobaczyć. Przez pisanie Praetorians i numerek wcześniej.
I can heal the wounded.
Dobra, pierwsza wioska została pokonana. Nie wiem, czy to się zalicza.
For Rome.
Czy trzeba to piechotą zdobyć? Jeżeli trzeba to piechotą zdobyć, to piechota biegnie.
I can heal the wounded.
We are ready. We are on the way.
To wzgórze by się przydało zająć.
I can heal the wounded. Uh-huh.
Dobra. No i plemię Eburonów, chyba tak się to mówi, Eburonów zostało właśnie pokonane.
I can heal the wounded. Immediately.
Nieoficjalnie, a oficjalnie zostanie pokonane, jak przyjdzie tu piechota, wybuduje swój oczywiście garnizon.
Uh-huh. We are ready.
Chyba że to się nam nie mamy podbić, więc musimy...
We are on the way.
Okej.
Yes, sir.
Wlatujcie, wlatujcie, pewnie tu nic nie ma. Dokładnie tak.
Uh-huh.
Komputer, he.
Immediately.
Jakoś mnie to nie dziwi.
I can heal the wounded.
Elo. Nara, przyjaciele.
Yes, sir.
Umierajcie, umierajcie, łucznicy. Nasi pancerze są silniejsi od was.
I can heal the wounded.
Nie jak nasi łucznicy.
Uh-huh.
Yeah. Dajemy radę.
Uh-huh.
Sobie zostawmy legionistów.
Yes, sir.
Dajemy heala tu.
Immediately. We are ready.
A druga legia pilnuje.
Immediately. General, we can't go there.
Jak nasza piechota znosi prawilny garnizon rzymskich legionów. No tutaj trzeba będzie jeszcze podejść pewnie. Bo tu mamy co? Broń fortecy. A nie musimy nawet do tego podchodzić, ale sobie podejdziemy. Potestujemy sobie berserkerów, którzy są po prostu mocarni z healem. Tutaj kolejny centurion ma jakieś tam jednostki. Okej. Tutaj chyba zwiadowca został, nie wiem, zablokowane, a tu? Tu jest najlepszy team. Team tych masakratorów, można tak powiedzieć. Albo team, który dobrze masakruje.
General? We are on the way.
Dobra. Idźmy tam, Legionie. Bo myślę, że Eburonowie się poddali. Teraz tak będę normalnie mówił.
We are ready.
Bo nie wiem, co się dzieje z tym językiem, po prostu mi się plącze. Bardzo dziwne to jest. I to jest trochę niefajne, ale trzeba będzie z tym przeżyć. Dobra.
Uh-huh.
Construction is complete.
Following your orders.
Pierwszy chyba garnizon został podbity, znaczy podbita została jego wioska.
I am in command.
Basilla się nazywa.
Yes, sir. Immediately.
Dobra.
General?
A możecie tak szybciej troszeczkę tu pobiec. Nie będzie problemów.
Yes, sir. Uh-huh.
No i co? Wyruszajmy sobie w stronę tych legionistów. Chętnie bym ich przytulił. Łuczników może niekoniecznie.
General?
No i ruszajmy, no co nam pozostało.
I can heal the wounded.
Idziemy roznieść kolejny tam...
Uh-huh.
kolejną wrogą tą wioskę. Nie wiem, do kogo to należy, czy do nerwiów, czy do trewiów.
Immediately.
Ale z nerwiami walczyliśmy.
More troops join your side.
Yes, sir.
Dobra, mamy sobie łuczników. Łuczników sobie weźmy tu.
Uh-huh. We are ready.
General? Yes, sir.
Trzech pikinierów sobie ustawimy o tutaj.
Immediately. Yes, General.
Może być tak. Niech się tak ustawią.
Yes, sir.
Bazowo, wyjściowo.
We are on the way.
I my idziemy kolejną stronę po kolejne trupsy. Przekraczamy, jak widzicie, już limity. Ojej, oj.
We are ready.
Ojej, oj, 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 złą drogę wybraliście, łucznicy.
Yes, sir.
Tyle wam powiem.
More troops join your side.
More troops join your side.
General?
Świetnie.
We are on the way.
Dobra, pikinierów to możemy w grupie zostawić. W sumie zostawić.
Immediately.
Dobra, idziemy.
General?
Idziemy, idziemy, idziemy.
I can heal the wounded.
Idziemy sobie zagarnąć
Yes, General.
ten oto garnizon. Najpierw sobie przejdziemy tutaj. Prowokujemy troszeczkę. Jak tutaj jest wróg rozstawiony? Nie ma nic tu wróg. Pierdzielisz. Jak fajnie.
Your orders?
Jak fajnie. I to są nerwie. O Jezu, jak ja chciałem się na was zemścić. Nerwiowie. Tak mi wprowadziliście w kłopoty w ostatnich odcinkach, że należy wam się po prostu somiężny wpierdziol. Wpierdziol.
General?
Dobra, wy hold wszyscy. Bo nadchodzą groźni nerwiowie. Zdenerwowali się pewnie, bo mają wyczulone te płaty nerwowe.
Immediately.
Pewnie tak jest.
Uh-huh. For Rome. For the Emperor. I can heal the wounded. Immediately. Yes, sir. We are ready. General?
Wy możecie sobie chodzić tutaj.
Your orders? Uh-huh.
No.
I can heal the wounded.
I chyba nerwiowie zostali właśnie pokonani.
Uh-huh. Immediately.
Mamy spacyfikować dwa garnizony z trzech. Nie ma problemu. Wróg wywalił chyba wszystkie tam siły. Więc teraz tylko zostaje miła część rozgrywki. Czyli niszczenie naszych tam... Niszczenie ich garnizonów.
Uh-huh.
To jest dosyć miłe. Nie ukrywajmy.
Immediately. I am in command.
Okej, jeszcze te Trevorowie coś próbują wykonać za ruch.
Your orders? Ready.
O, ty. Oszukali mnie!
Yes, sir. For Rome.
Oszukali mnie, to wluj!
Uh-huh.
Halo, wrota, zamknąć się!
Your orders?
Halo, o co chodzi?
Uh-huh.
Co to za oszustwa? Co to za cheatery?
Able to carry out training.
Co to za cheatery się pytam? Co to kurde jest? Co to ma znaczyć? Co tu się zadziało? Gdzie są moi procarze? Do boju, procarze, halo, halo.
On the way.
Przyjaciele.
Uh-huh. I can heal the wounded.
Medyk mi prawie zdychnął przez was.
I can heal the wounded.
O wy skurczysyny jedne. Zbagowaliście mi bramę? Żeby wam służyła? Tak? Tak? Tacy spryciorze z was? Tacy spryciorze?
We are ready.
Ja wam powiem tyle. To już koniec waszej chwały. Cezar idzie wam wpierdzielić. Duże podatki narzuci i zobaczycie wtedy, co to znaczy.
We are ready. For Rome.
Będę wam współczuł, jak przestaniecie być psami. A zostaniecie Rzymianami, bo będę się z wami wysługiwał, czy coś takiego. Dokładnie. Makon próbuje być śmieszny, 2 na 10. Dzięki.
Yes, sir.
Dobra ocena. Dobra ocena sytuacji. Obóz Cicero. Cicero, jak to brzmi. Cicero. Właśnie opisu nie czytałem w tym odcinku. Taka tendencja była chyba w Praetoriance, że co chwilę opis czytałem. Teraz się pozmieniało. Dobra, idźmy tych uwolnić, bo nie wiem, czy to wpływa na późniejszą historię. Jeżeli wpływa, to pobiegnijmy tam. Albo się przebiegnijmy. No i Trevorowie. Tam mają swoją bazę. W ogóle mieli tylko 100 populacji. Pfue, nerwiowie.
We are ready.
Mają nagle milion armii, ale mają tylko 100 populacji. Rozum ich.
Uh-huh.
Mają problem z populacją, ale oddziału mają w chuj i jeszcze trochę. Takie w chuj, w lu, rozumiecie.
More troops join your side.
Dobra. Buduj, buduj. Berserkerowie. No w sumie możemy się przejść tam do...
Immediately.
Przejdźmy się tak od niechcenia.
Uh-huh. We are on the way.
Bo możemy. No i takie właśnie standardowe... Wow, 1226, ja mówiłem, takie standardowe misje mają po 1000 jednostek, 1000 jednostek zabite, no to już widzicie. To już widzicie, że nic nie ma. No tu się okazało, że jeszcze są. Na przykład Eburonowie mają jeszcze troszeczkę wojska. No. Plemię Eburonów. Jej, mogą się nauczyć wymawiać. Szkoda, że to już jest ostatnia misja z nimi. Yeah, bo ich rozkurzymy. Albo ich zabijemy i zniszczymy i spalimy na stosy, na stosy, no. Berserkerowie.
I am in command.
Chyba bez strat, tak mi się wydaje, w naszych legionach.
Immediately.
Ale to są berserkerowie, więc...
Yes, sir.
Pokazałem, jak walczą? Pokazałem.
Construction is complete.
Woo!
Objective complete. We have completed our mission.
Zakończyliśmy naszą misję. Jest! Oh, ten odcinek może być dosyć krótki. Ale wiem, że ta misja wielu, wielu graczom Praetoriansów pewnie sprawiła problemy, dlatego ją sobie zrobiłem w kolejnym odcinku. Wiem, że krótki odcinek, ale nie hejtujcie tak bardzo, bo następny już nagrywam. Na razie, do usłyszenia, cześć, hejos.